Eluwina, siema Malina. Z tej strony ja, Vulcanic Gaming. Dzisiaj sobie zagramy w Fortnite'a. Patrzcie, za ile mam fałdolców i ile mam nagród, żeby zdobyć fuzję. 26 stopni, żeby zdobyć fuzję w ogóle. I sobie kupiłem dzisiaj w sklepie Ninjaulik. Bardzo fajny kilof. Oczywiście z twórcą Drawix YouTuber. To jest mój ulubiony prawie YouTuber. Nie no, poznałem go dopiero. Ale go kupiłem, żeby kupować właśnie takie rzeczy. Jeszcze swojego kodu twórcy nie mam. Więc napiszcie w ogóle w komentarzach. O, zapomniałam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Niestety nie pokażę swojej twarzy, ale zmieniłem, że pokażę ją, swoją oczywiście twarz, gdy zostawicie pod tym filmem 20, 10, 15 łapek w górę, pokażę swoją twarz. Ale niestety, ale nie zostawiliście 100 łapek w górę, tylko dwie. Więc niestety. Jeszcze sobie zagramy na bogato. Ogólnie. Powiedzcie, czy lubicie ten tryb starcie snajperów. I czy podoba wam się ten skin i w ogóle ten kilof, Ninjaulik. Bo on mi się bardzo podoba. Patrzcie w ogóle, który mam stopień karnetu bojowego. Patrzcie. Co? Bym mógł to kupić, ale nie. Niestety ja nie wydaję fałdolców, tylko takie potrzebne rzeczy wydaję, tylko to specjalnie robię dla was wszystko, żeby wydawać te rzeczy. Z chęcią chciałem pokazać, jak kupuję ten wam ten Ninjaulik, ale niestety nie miałem czasu, żeby w ogóle zrobić odcinek, bo wcześniej musiałem się uczyć, żeby być ministrantem. Niestety mam słabą pamięć, więc nie zrobiłem tego. Trochę tam się pouczyłem, ale i tak tego nie zapamiętałem. Więc niestety. Ale wpadajcie też do mojego kolegi Tymcio123. On się tak nazywa, mam już dwa filmy zrobione, nie pamiętam. I teraz postaram się jakieś wyzwanka wykonać. Porobię cię, lamusie, bambusie. Trafiłem kogoś, o lol. Z noskopa. Dobra, to my sobie polecimy na farmę furii. Jak coś, to pokażę wam, w którym miejscu jest literka I, tylko uwierzcie mi, naprawdę, ona tam jest, tylko że Ja jeszcze mu odebrałem. Sorry. Ale spokojnie, nie ma co się martwić. Jak chcecie, żebym dzisiaj odebrał tego skina szlam, tego czerwonego glucia, to spoko. Dzisiaj mogę jeszcze to na odcinku postarać się zrobić. Patrzcie, w ogóle mi się jakiś fioletowy pasek zrobił. Miałem żółty, a mi się fioletowy zrobił. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, to pokażę wam, gdzie jest ta literka I. Stryb na bogato. Tylko muszę tu zebrać jakąś broń, żeby mnie gościu nie zabił. Patrzcie, uwierzcie mi, tu jest ta literka w tym miejscu. Sorry. Niestety, ale mnie gościu zdjął. Oczywiście z bazuki. Ten gdzie ta kara? A to są bambiki. Bambole, kurde. Ale bug gry. Jestem ciekawy, czy mnie odrodzą. Znaczy, życie nie, bo wcale są takimi bambikami. I umarłem. Nie wiem, czy naprawdę chce mi się z takimi bambolami nagrywać odcinek. Są ogólnie randomowi ludzie. Bo inni to po prostu by tu nie mogli dać. Nie? Tylko on nie weźmie mojej karty z bombikiem. Ma pompę. Wszystko. No kurde, co?
Za bambol. Ja wychodzę od niego, nie mam zamiaru. Czemu już mieć 18? Co? Kurde. Dzisiaj mam zrobić szlama? To proszę bardzo. Zobaczmy, o co chodzi w tym zadaniu. Bo ja nie wiem. Kurde. Jeszcze 2 tygodnie bym musiał wykonać. Patrzcie. Wejdź do Kadzi Siorbu w stroju... Do Kadzi Siorbu w stroju kiśla. Szlama będę miał. Idź toksyna. Skratch. Za chwilę ją będę miał. Ona jest brzydka, nie polecam jej. Ona jest brzydka, totalnie. Czy żebym to dzisiaj zrobił, to może mi się uda. Tylko że się obalnę w boju. Z legendarnej broni muszę zadać obrażenia. Zatańcz przy 4 kółkach latarni ludzkiego drogi Niestety, ale bym musiał to zrobić za pomocą YouTube'a. Ja chcę mieć chociaż zrobione te wszystkie 6 tygodni. Albo ten, super strzał. Chociaż te wszystkie całe. Że odwiedź różne posterunki ego. To zrobię, to muszę z YouTube'a, bo tego nie ogarnę. Ulecz towarzysza z drużyny. O kurde. To z kolegą ogarnę. Jutro nawet może. Tak, jutro raczej to ogarnę. Ogarnę z kolegą. O, co sobie dzisiaj może zrobimy? Zadaj obrażenie z broni legendarnych. Niestety, ale dzisiaj tak sobie... To będzie dzisiaj krótki odcinek. Dzisiaj jeszcze zmęczony już. Może jeszcze stopni sobie powbijam, bo dzisiaj mam zamiar grać do 23. Już prawie 2 godziny gram. Na początku jeszcze gram z bratem w 1v1. Nie, z bratem nie pamiętam. Chyba z bratem.
I tak naprawdę to ja jestem bratem tego Tymcio 123, tylko że on tak udaje, bo nie chcą wiedzieć, ale nie piszcie mu tam w komentarzach o Printed Button 476 to jest twój brat. Nie piszcie takich głupich rzeczy, bo jak on się o tym dowie, to ja będę miał przewalone. Wiecie, jak to jest z życiem. Prostuto? Paruto! Paruto. Paruto. Paruto, kolornuto. Nasiorbane. O nie. Shit. Zapomniałem wziąć stroju. Kiśla. Nie. A my na bogato gramy. To dobrze. Ale edycja stylu to się nie zmienia jakoś. Obojętnie jakaś jest złota broń. Taki tu się okazuje, że to jest jedna miejscówka, w której są złote bronie, a wszędzie są jakieś szare tylko. Super. Nawet mi nie róbcie tego na odcinku. Jest bazuka! Nie można! Oh no! Trapa se wezmę, żeby zatrapować gościa. Jeszcze pompę.
O właśnie, w ogóle się tak skupiłem na grze, że nic nie mówię do was, ja zapomniałem teraz i dopiero zorientowałem, że ja na YouTube'a nagrywam. Oh no. Co ja narobiłem? Przez ciebie, przez samego siebie stracę widzów. Tak nie może być. Gościu w ogóle się wkurzył i wyszedł. Ja mam stąd najwyższy stopień. Jest moja ulubiona broń, ale jej nie wezmę. I'm sorry, bronio. Serio. Ja nagrywam. Właśnie teraz przyszedł mój brat. Przedstaw się, że też masz kanał na YouTubie.
No.
I właśnie się tak zagapiłem na grę, że w ogóle nic nie mówiłem. No.
Na bogato.
Tak, niestety. Muszę wykonać głupie wyzwanie, żeby zadać obrażenia ze złotej broni. No. Czy tam jest ktoś? Ktoś, kto lubi masło? Tam jest ktoś, kto lubi masełko. Stój, masełko. Czekamy na tego bambola głupiego. Ła. Ło, robimy salta. Ło, ale mam lagi. Dobra, ja się nie wykupiam tak. Zmień miejsce. A ona babzy. A, lagi. Sorry. Ale wiecie, jak działają moje lagi na nerwy mi. Super. Nie, niestety, ale ja muszę to przerwać na chwilę i kontynuujemy za chwilę.